Z pierwszą interwencją w tym spotkaniu. Stal Mielec próbuje zaskoczyć szybkim kontratakiem i tak to się dzieje za sprawą Igora. Wymiana rozgrywająca w okolicach dziesięciu metrów. Katusza i pomiędzy nogami Dekarza.
Prawą. Wyrównanie
Na lewą stronę i widzimy, Katusza próbował tutaj blokować próbę zagrania na lewe rozegranie, ale uwolnił się teraz fantastycznie w skrzydle i zdobywa bramkę numer trzy dla zespołu z Mielca.
na prawym skrzydle.
Katusza, Pawlak, ależ teraz dobre wejście, no gdyby ten lob tylko wszedł, no to Goliszewski, Goliszewski sam, ale wprost Pisarkiewicza. Pisarkiewicz od razu daleka, piłka jest Winiarski, Winiarski, ależ teraz zdecydował się na indywidualną akcję, teraz Dzianis, faul w ataku, jest szansa na cztery do trzech, ale to się nie dzieje, Damian Wawrzyniak powstrzymany po raz kolejny przez...
Trzecim
Udało się Stefani, ale jednak zablokowana ta próba, jest teraz szansa na pójście z kontrą, jak to się zakończy, Czech zagrywa do boku, jest bramka numer Dzianis, Babicz, Muskiewicz, ponownie Dzianis, Dzianis do boku, jest Stefani, Stefani ze skrzydła i nie ma bramki. Jeszcze miał szansę, żeby ta piłka wróciła do niego, no to by była. Teraz prawy rozgrywający, więc Kamil Katusza niezbyt dobrze obsłużył Szymona Krajewskiego tym oto sposobem. Szansa na objęcie prowadzenia. Wymiana z Pawlakiem.
została utracona.
Winiarski, zaproszony dookoła Katusza, po dalszym słupku.